Vamos! Zapraszam Was na taki odcinek. Jedziemy dzisiaj do, na południe kraju, najpierw do Carmen de Paraná, później dzień, dwa dni później do Encarnación, Hohenau i do Fram, do tej polskiej kolonii. Pokażę Wam kilka fajnych miejsc po drodze, pokażę Wam e, przebitki z drogi, ale najpierw zobaczymy dom do sprzedania, który też oglądamy po drodze, za niecałą ćwiartkę miliona dolarów, e, tysiąc pięćset metrów kwadratowych ziemi i w sumie trzysta, ponad trzysta metrów kwadratowych powierzchni zabudowanej. To są trzy budynki, ale o tym więcej po czołówce. I jeszcze e, odpowiem Wam na dwa, trzy pytania takie najczęściej zadawane, ale to podczas jazdy samochodem.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
To są takie pokoje gościnne, które można byłoby tutaj wynajmować. Po części są tylko takie pomieszczenia gospodarcze, jakaś pralnia i ta część tutaj ma coś koło dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych. Tutaj jest jeszcze trzecie pomieszczenie do wynajęcia, czy praktycznie trzeci budynek. Wyjazd ekstra na przestrzał. Tutaj jest jeszcze jedna łazienka. Niesamowite, niesamowite drzewo, niesamowite, e, e, nie jedno, tylko są dwa takie duże, ogromne drzewa. I dom ten główny ma dwieście dwadzieścia metrów kwadratowych. Oczywiście bananki rosną. Niesamowicie fajnie, niesamowicie zielono. Się sam zastanawiam nad tym, czy to nie kupić. Ćwiartka miliona dolarów za tysiąc pięćset trzydzieści metrów kwadratowych i łącznej powierzchni zabudowy trzysta coś. Dom główny dwieście dwadzieścia i jakieś niecałe sto metrów tych pomieszczeń tutaj ewentualnie do, dla, do, dla wynajmu. Ptaszki śpiewają niesamowicie zielono. Bardzo mi się to podoba.
Permiso. Acá la cocina. Cocina. Acá sería la sala comedor.
Mhm.
Jest kuchnia. Acá hay una,
Sí.
Acá hay una habitación.
Sí. Este tiene su, su techo de lapacho como el timbre, lapacho, todo un...
Sí, estoy viendo, tiene buena
Sí.
To jest główne
terminación.
Sí, el piso lo que es un poquito que tiene esta, porque es, es como es, eh, granito cargado en obra.
wejście tutaj i oczywiście też wysokie sufity
Entonces quiere aparecer este tipo de...
Esta es la que está en sur, ¿verdad?
Sí, esta tiene su baño acá.
z łazienką.
Su baño. Y su habitación. Permiso, buen día.
Permiso.
Disculpen.
To nie jest <clears throat> taki styl europejski, ale jeżeli chodzi o, o wykończenie, to takie typowo paragwajskie, ale można byłoby coś z tym zrobić. No ale ćwiartka miliona, ćwiartka miliona. No ale półtora tysiąca metrów kwadratowych to też nie, nie mało.
Mm.
Tutaj kiedyś ktoś się mnie pytał, bo ja użyłem takiego niemieckiego określenia Selbstmörderdusche, czyli prysznic, który zabija.
Mhm.
Tutaj jest prąd podłączony od razu do wody i główka prysznica od razu podgrzewa wodę.
Mhm.
Czyli takie trochę niebezpieczne, no ale wszyscy tutaj jeszcze żyją.
Mhm. Wszyscy żyją, nie? W całym y, tym jest coś takiego. Aha, to gdzieś to też widziałam, no.
Jest, jeszcze jest przy grylu taki piecyk, jak moja babcia kiedyś miała.
Tak, tak, takie jak u nas.
Tutaj ogień można z tej strony załadować i dodatkowo tutaj jest jeszcze piec.
Aha, z tej strony się.
Można sobie jeszcze ciasto dodatkowo z tego upiec.
Piekarnik.
Piekarnik. No a tutaj grill.
Pizza.
A tutaj grill. Do zagrylowania.
Grillowania, tak. Y aquí vivía acá también ella, la, mi tía que vivía acá re sabía aprovechar el tema. Sí, es que también conoce gente, entonces le puede pasar no a mi número. Creo que tiene no mi número la, la señora tiene mi número.
Sí, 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 lo vi.
No cześć.
Temat szkoły też jest tak często poruszany na, przez Was w komentarzach, w pytaniach. No i spróbujemy dzisiaj odpowiedzieć na to, Wasze pytania, ale żebyście zrozumieli to, co Wam dzisiaj teraz powiem, też jest konieczne, żebyście zobaczyli film z opisem, co się właśnie dzieje w Paragwaju, jeżeli pada deszcz. Się nie chodzi do szkoły, dlatego że ulice są zalane, że dzieci po części z wiosek w ogóle nie mogą dojechać do szkoły i jest po prostu tak, że się nie chodzi do szkoły. No i czy są szkoły? To są przede wszystkim takie szkoły, szkoły państwowe, w których i tak, i tak ten poziom nauczania jest dużo mniejszy, niższy, ale są szkoły prywatne, które kosztują, które nawet kosztują coś w granicach stu euro na miesiąc. Są też szkoły i droższe. Są też e, rodzice, którzy płacą dzieciom za szkołę w internecie i e, taka szkoła kosztuje po części też dużo więcej. I to tak ciężko jest na te pytanie dla każdego odpowiedzieć, dlatego że wiem, że też jest masa ludzi z Niemiec, którzy mnie oglądają i ich dzieci po niemiecku umieją. No to wtedy to jest też inna bajka, jeżeli się przyjeżdża tutaj z Polski i się uczy tylko hiszpańskiego, dlatego że tutaj jest masa ludzi z Niemiec i też masę szkół niemieckich. Poziom nauczania jest większy, e, wyższy, lepszy, no i do szkoły się też chodzi, jak deszcz pada. Taka mała różnica. I nie wiem, to jest też takie ciężko do powiedzenia, dlatego że każdy z nas jest w innej sytuacji, ale e, moim zdaniem te sto euro na miesiąc jest warto dać, żeby pójść do szkoły y, prywatnej. E, Ten poziom nauczania jest wyższy, tylko z tym, że tych szkół też nie ma wszędzie. To też trzeba się zastanowić, pomyśleć, gdzie się chce mieszkać, co chce się robić, bo do takiej szkoły państwowej, darmowej, no to można praktycznie chodzić, gdzie by się tylko nie chciało mieszkać, to ta, takie szkoły są. Też jeżeli jest to jakieś wygwizdowie, no to gdzieś w okolicy też jest jakaś szkoła. I następne pytanie, które też nie dajecie mi spokoju z tym, z tym pytaniem, też przez wielu ludzi zadawane pytanie, ale to trzeba też rozwinąć. Nie do odpowiedzenia na te pytanie tak w prosty sposób. Czy można przylecieć, przyjechać do Paragwaju taniej i lecąc tylko do São Paulo? Bo ja kiedyś to w filmie powiedziałem i co chwilę się ktoś pyta o to, czy jest taka opcja i na czym to polega. Lecąc do São Paulo, obojętnie czy się leci z e, Europy czy z Ameryki Północnej, jest dużo więcej lotów. São Paulo jest największym lotniskiem w Ameryce Południowej i najwięcej lotów, też duża konkurencja i ceny są oczywiście tańsze. No ale co robimy później z tym kawałkiem brakujący pomiędzy São Paulo a Asuncion? Możemy sobie dokupić bilet i on najprawdopodobniej nie będzie tańszy, jeżeli przylecimy samolotem. E, chociaż od czasu do czasu to się zdarza. Można przyjechać autobusem. Autobus kosztuje w tą i z powrotem coś koło siedemdziesięciu osiemdziesięciu dolarów w tą i z powrotem. Tylko żeby dostać się z lotniska na dworzec autobusowy, a w São Paulo nie ma dworca autobusowego jednego, tylko jest kilka, to też jest nie lada sztuka. Jest to jedno z najniebezpieczniejszych miast w Ameryce Południowej. Także żeby was okradli, to szanse są duże. Ja byłem dwa razy w Brazylii. Pierwszym razem jak byłem, to samolot miał dwadzieścia sześć godzin spóźnienia. Między innymi dlatego, że kogoś przed wejściem do samolotu okradli. Musiały być wyjmowane bagaże, bo bagaż bez pasażera nie może polecieć. I teraz też taki świeży przykład. W tamtym tygodniu Jacka i Beaty, którzy byli u mnie tydzień temu, którzy byli dwa, trzy tygodnie temu, w Rio okradli. Ukradli im telefon i zrobili to w ten, ten sposób, że oni nawet nie wiedzą, w jaki sposób im ten telefon zginął. Także w Brazylii trzeba uważać, ale To każdy musi wiedzieć, jak to zrobić najlepiej. No, są takie połączenia e, e, lotnicze, że można byłoby na takim locie zaoszczędzić, nie wiem, dwieście euro na jednym bilecie. Zależy od daty, zależy od, od e, natłoku ludzi. Ciężko jest powiedzieć. Kiedyś, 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 e, kiedyś znalazłem taki bilet, chyba nawet trzysta czterysta euro tańszy niż do Asuncion, ale to jest coś takiego rzadkie. Jest... <laughs> Pauza, pauza, pauza. Także tak, takiej małej przerwie technicznej. Kto zobaczył Batmana na motorze <laughs> z gołą dupą, kciuk w górę, a my jedziemy dalej z tym tekstem. Nie wiem, czy to jest warte, czy ryzyko pojechania autobusem, nie wiem, najpierw jakimś Uberem, autobusem z lotniska San Paulo na dworzec, czy to jest gra warta świeczki, jeżeli byście lecąc do Asuncion jeszcze mieli z sobą kaucję w gotówce, to mi się wydaje, że to jest zły pomysł, ale powiem Wam za to, jak my na przykład dzisiaj żeśmy zaoszczędzili pieniądze tutaj w Paragwaju. O czymś takim też można pomyśleć. Wyszukujecie sobie na przykład jakieś lokum, żeby się zatrzymać gdzieś, tak jak my dzisiaj jedziemy do Carmen de Parana i znaleźliśmy sobie hotel na Airbnb. No i ten hotel kosztuje, jeżeli zadzwonicie, jeżeli jesteście w stanie powiedzieć, co chcecie po hiszpańsku, no to ten hotel kosztuje połowę. Dzwoniąc do niego, robiąc rezerwację telefonicznie. A w Airbnb kosztuje dwa razy tyle. My mamy dzisiaj nasze lokum, nasz hotel, taki w miarę nowy budynek za sto trzydzieści tysięcy gurani, pokój jednoosobowy za dwieście czterdzieści pokój dwuosobowy. Tylko właśnie trzeba zadzwonić i jeżeli się ma paragwajski numer, to też jest dobrze, można też napisać, bo masę tutaj rzeczy można sobie zrobić, rezerwację przez WhatsApp, ale <clears throat> nie wiem, czy wam ceny nie podniosą, jeżeli się zapytacie z polskiego numeru czy z niemieckiego, bo wiem z przykładu samochodów czy nieruchomości, jeżeli się próbujecie coś dowiedzieć na temat samochodu czy nieruchomości i piszecie Z jakiegoś, jakiegoś, e, jakiś e-mail albo po prostu zapytanie przez WhatsApp, no to te rzeczy automatycznie stają się droższe. Także dobrze mieć jest, dobrze jest mieć paragwajski numer, ale jeżeli nie macie paragwajskiego numeru, też jest rozwiązanie tego problemu, żeby być, przygotować się, żeby mieć tutaj coś po taniości. Możecie sobie na przykład na Facebooku zrobić konto, nie wiem, <clears throat> Maria Luisa Rodriguez albo Juan Pablo, Juan Pablo, nie wiem, Iglesias czy jakiś inny. Jeżeli macie na takie konto i używacie go, to też możecie używać do stawiania różnych takich zapytań, jeżeli chodzi o nieruchomości, bo też masę rzeczy można tutaj przez Facebooka kupić. Też jest masę ogłoszeń domów, samochodów. Można byłoby to korzystać i nie dać się od razu tutaj wykorzystać, po prostu pisząc zapytanie spod nazwiska pan Kowalski. Też taka możliwość by była. Dobrze, ja Was na dzisiaj żegnam. Zrobimy sobie jeszcze jakiś, jakiś film z, z Carmen de Paraná, z Encarnación, z Hohenau, z Fram. Spróbujemy znaleźć tam jakichś Polaków. Ja już kiedyś tam byłem, ale to, to było tylko tak w biegu, a teraz ewentualnie będziemy mieli więcej czasu, żeby zrobić sobie taką wyprawę i spróbowałbym znaleźć więcej ludzi z Polski. Ja Was na dzisiaj żegnam i widzimy się w Paragwaju albo w następnym filmie.